Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku spędzimy noc w namiocie. Spodobało nam się biwakowe życie, spędziliśmy już noc w starym kamperze, w przerobionym busie, więc teraz czas na namiot.
Będzie teraz taki idealny na start wakacji, nie?
Tak, dokładnie. Jesteśmy już spakowani, ale musimy jeszcze jechać do galerii, kupić i odebrać tak naprawdę najważniejsze rzeczy, czyli namiot i jedzenie. Będzie dobrze, z tym namiotem.
Ja mam pytanie, co ty tu zapakowałeś? Przecież to jest takie ciężkie znowu.
Skarbie, przecież jeszcze mamy cały bagażnik zapakowany.
Co?
<laughs>
<laughs> Cześć, o tym nie wiem.
No cóż, no to będzie full wypas namiot, który będziesz składał.
No dobra, no. To będzie ten taki namiot, co się śledziami rozkłada?
Of course.
Rozkładałem taki z 15 lat temu. To będzie idealne.
Jest jeszcze taki dmuchany, nie wiem co to znaczy, ale coś tam się dmucha.
Na pewno będzie dobrze. Jedziemy.
Jak mówiłam, pełny bagażnik jest, to tak naprawdę nie ma jeszcze namiotu, nie ma jeszcze jedzenia, więc no, będzie ciekawie. <laughs> Za to Mati mnie zabije, ale <laughs> potrzebuję jakiejś kawy do kubka, więc musi być w saszetkach. Lecę jeszcze odebrać namiot i jedziemy już na nasze pole namiotowe. Jestem mega ciekawa, jak to będzie <laughs> wyglądać. Jest to w Cieszynie, czyli w rodzinnym mieście Matiego, ale jeszcze nigdy tam nie byłam. Powiem wam, że nie spodziewałam się, że ten namiot będzie tak duży. Jest on tak olbrzymi, że musiałam Matiego tutaj zaciągnąć.
Coś ty zamówiła?
Ja nie wiem, nie wiedziałam, że to będzie takie duże. To zajmie nam cały bagażnik, nie zmieści się tam już.
Dosłownie, nie? Dawaj, jakoś musimy dać radę.
No powodzenia.
Musimy brać namiot? Może da się bez namiotu.
Dawaj, do środka testa się niepokoi już. O, a i chyba na styk w sumie. Najlepsze jest to, że nie mamy zarezerwowanego miejsca, dlatego że jak dzwoniłam do tego miejsca, to pani powiedziała: nie, nie trzeba rezerwować, proszę przyjechać, na pewno będzie miejsce.
Ja tyle razy widziałem to miejsce, ale nigdy nie widziałem tam żadnego człowieka.
No na Facebooku byli jacyś.
Klejeni może. Nie, ale jestem ciekaw jakby, w sensie cieszę się.
Co ja
To jest nasz taki pierwszy biwak w ogóle, nie?
Tak, ja właśnie mam nadzieję, że my będziemy mieć to miejsce, żeby się nie okazało, że będziemy biwakować w lesie. Udało nam się zameldować za nasze miejsce, kawałek naszego ogródka. Zapłaciliśmy 70 zł. Dużo, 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 ale mamy jakieś 2 godziny na cały rumtum i rozpakowanie się, bo uwaga, przychodzi grupa 60 osób na ognisko pod wiatą, więc naszą misją będzie znalezienie miejsca jak najdalej od tej wiaty.
Jak najdalej, tak.
Słuchajcie, zamówiłam taki namiot nam, że Mati nie jest w stanie w ogóle go donieść na to miejsce. Ja nie wiem, co to jest. Nie wyglądało na zdjęciu na jakieś bardzo duże.
Oh, idziemy, nie? No to jakieś 250 kilo.
<laughs> Mati się tam czołga, a ja myślę, że wybrałam nam idealne miejsce taktyczne. Jak najdalej od ogniska, przy toaletach i w miarę daleko od drogi. Chyba jest git, co?
Nie rzucaj tym!
Jaja sobie robisz?
Naszą pierwszą i najważniejszą misją dzisiejszego dnia jest to, żeby rozłożyć namiot. My, aka ludzie, którzy tego nie potrafią, musimy ogarnąć czteroosobowy ogromny namiot. Nie wiem, jak to ogarniemy, a później zrobimy eksplorację całego terenu. A mamy tutaj dosyć sporo atrakcji.
Damy radę. <laughs>
Nie <laughs> wiem, czy widziałeś, jest sauna.
Tu?
No.
Co? Jak byłem obok, myślałem, że to jest zatęchła dziura, a tu jest fajnie. Ale dobra, nic nas nie może rozproszyć, mamy namiot do postawienia.
Dawaj, Mati. <laughs>
Tak to jest. Chodźmy na biwak, mówili. Będzie fajnie, mówili.
Pokaż nam, jak to się robi.
Ja jako doświadczony ekspert biwakowy pokażę wam, widzowie,
Ja pierdzielę.
jak się rozkłada namiot. <laughs> Nie miałem co prawda do czynienia jeszcze z tak wielkim gatunkiem, ale pewnie, że tak.
Miałeś z jakimkolwiek?
Kojarzysz ten nasz pomarańczowy namiot?
Ale on się sam rozkłada.
To jego udało mi się rozłożyć.
<laughs>
No dobra, nie jest to najmniejsze jednak, ale
Ile to ma metrów?
50 to jest większe niż nasz dom.
No bez przesady. Ja ciebie. Gdzie to jest wejście?
<laughs> Jeszcze nie ma.
O kurde, i my tutaj imprezę robimy.
Ale sztos, totalnie.
To się jeszcze rozkłada.
To się nie kończy autentycznie, nie?
Ej, to ma z 5 metrów długości.
Skąd ty go wzięłaś? <laughs> My tutaj wykupiliśmy duże pole namiotowe, ale patrząc na to, co mamy, to powinniśmy wykupić jakieś pole Ultra XXX Turbo SL.
Chyba na kampera po prostu.
<laughs> Bez kitu. Ja myślę, że pani, która nam wydawała miejsce, się w życiu nie spodziewała tego, co my tu przynieśliśmy.
Ale najlepsze jest to, że miałam takie przeboje z tym namiotem, bo ja go po prostu wypożyczałam. I miał być zupełnie inny namiot, zupełnie. Ja go rezerwowałam tydzień temu, żeby na pewno wszystko doszło i uwaga co? FedEx zrąbał po prostu sprawę i dwa razy się pomylili, ten namiot do mnie nie dotarł i na łeb na szyję musiałam załatwiać nowy. No i proszę bardzo, jakąś gorylę, co ja mówię? Goryla załatwiłam, no. Najlepsze jest to, że ten namiot w części się pompuje. To jest dla mnie jakaś nowość, bo ja się zatrzymałam na czasach, gdzie nowością były te szybko rozkładające się namioty.
Dokładnie tak jak mówisz. Na razie mam misję, kochanie, żeby to napompować, ale jest jeden problem, bo...
No to jest od nich pompka, więc ona musi pasować Mati.
No właśnie wydaje mi się, że coś ktoś tu zrąbał, bo niby wchodzi, ale to jest za małe. Ale dobra, zobaczmy, może będzie dobrze.
Pompuje.
Ale połowa ucieka, ale dam radę chyba. Bo tu patrz.
Dobrze, będziesz miał siłownię. To jest pierwsza aktywność, siłownia. Ej, a czytałeś instrukcję, że najpierw się pompuje?
Na pewno.
Oh damn, I've been feeling something for you lately.
Jak to się stało?
No mówię, że to jest duże ciśnienie i błyskawicznie leci.
To musiałem pod mniejszym ciśnieniem to napompować, to było za mocno.
Nie, to było w sam raz. Trochę pomęczyliśmy się z tą pompką, ale Mati ogarnął, jak to robić. Ja już myślałam, że skończymy na ziemi.
To jest takie typowe. Wika, nie, jesteśmy zgubieni, jak my damy radę?
Bo ja nie umiem takich rzeczy.
Ty, ale patrz, jak to jest wielkie. Jak teraz na to spojrzę, jak to się postawi jedno z trzech i ten namiot nie jest taki głupi, to się bardzo szybko pompuje.
Tylko najpierw trzeba wpaść na pomysł, jak to się robi. Jak coś, to instrukcja jest bardzo ważna, bo okazało się, że robimy to do dupy. Musimy zacząć od śledzi najpierw, słuchajcie, we wszystkich tych kątach, rogach. Potem dmuchamy to wszystko, potem to jakoś naciągamy, dajemy stelaż, my myśleliśmy, że nie mamy stelażu i potem to ma jakoś stać.
Ten stelaż dużo zmienia ogólnie.
Tak, bo my nie mogliśmy zrozumieć, jak to ma stać bez tego. Przecież to nie ma sensu w ogóle. Instrukcja jednak jest pomocna i bardzo prosta, obrazkowa, więc wszyscy ogarną. Słuchajcie, już nawet sąsiedzi wiedzą, że sobie nie radzimy. <laughs> I pożyczył nam miły pan młotek do wbijania śledzi.
Ale to jest taki kozacki, bo nawet masz do wyciągania śledzi z drugiej strony. Pa.
Zarąbiste. Widzicie, to już są doświadczeni ludzie. My tu przyjechaliśmy na pewniaka i proszę bardzo. Dawaj, Mati, stawiaj nam ten namiot. Dawaj, Mati. O, proszę bardzo, unosi się. Teraz nam już nie odleci.
No, to teraz jakoś przywiesić linki, zawiesić będzie dobrze.
No, <laughs> ja nie wiem, jak ja kiedyś rozkładałam namiot. Czy ja w ogóle rozkładałam namiot? Czy ktoś mi rozkładał namiot?
Nie rozkładałaś nigdy namiotu?
No może już miałam gotowe, ja nie pamiętam w sumie. Wiem, że spałam dużo razy w namiocie za dzieciaka, ale czy ja rozkładałam?
And I am trying so hard to just stay cool. Oh man,
Coś już zaczyna stać. Jedno z nadmuchanych partii po prostu było wygięte, przez to nie chciało to stać. <laughs> Co jesteśmy coraz bliżej. Wika teraz próbuje powbijać śledzie z różnych stron, żeby to się bardziej trzymało ziemi i później te białe sznurki będziemy naciągać, żeby to już bardziej stabilnie stało. Mam nadzieję, że to się w nocy nie zawali, nie?
I think I might be going crazy.
Moi drodzy, update. Można już wejść do środka naszego namiotu i stoi całkiem nieźle.
Poradziliśmy sobie jakoś tutaj teamworkiem. Bardziej Mati, ale to dzięki mnie tutaj tak to wygląda.
To była dobra gra drużynowa. Jeszcze teraz trzeba zaciągnąć tamtą całą prawą stronę i namiot będzie stał. Niesamowite. <laughs>
'Cause all I really, really want is to be with you.
No dobra, czyli misja namiot powiodła się. Robiliśmy to jakąś ponad godzinę.
To i tak całkiem nieźle jak na pierwszy raz. Trzeba docenić, że to się udało. Fajnie, jestem zadowolony.
Ej, ale jest ogromny, spójrzcie, jakie to jest wysokie. Ja mogę w tym normalnie stać.
Ej, ale bez kitu. Przeważnie w namiotach to trzeba było się kurczyć, nie? A tutaj nalajcie.
No. Full wypas. To teraz trzeba napompować nam materac, wrzucić śpiwory i pójść po resztę rzeczy. No i zrobić nasze tour. A w sumie to może najpierw tour.
Może najpierw tur.
Obok nas, ja specjalnie wybrałam to miejsce, są, zobaczcie, krany, normalne umywalki. Tutaj elegancko możemy sobie używać. Leci woda, leci. Ja mam nadzieję, że Mati z tego skorzysta. I jest sauna. Ja powiem wam, że jestem w ciężkim szoku, że tutaj jest sauna, naprawdę. Jest to otwarte?
Nie, pewnie płatne. Znaczy w sumie dobrze, na pewno, ale zamknięte.
No na pewno płatne, no. Tutaj dalej mamy WC, to jest dla kamperów jakaś chemiczna. No i moja toaleta damska. Specjalnie, żebym w nocy nie musiała chodzić nie wiadomo jak daleko, to tutaj obok mam. Jestem ciekawa, czy w sumie tutaj są prysznice od razu. Ej, no elegancko, zobaczcie. Tutaj mamy takie prysznice. Wygląda całkiem schludnie, fajnie wygląda. Jeden, drugi, trzeci. Tu mamy toaletę, widzę, o, dużo, chyba z 5 toalet. I tutaj mamy umywalki z jednej strony i z drugiej. No super! Czyli tutaj będę mogła sobie chodzić wieczorem. Elegancko, elegancko.
Tak?
No, tutaj mamy dalszą część terenu. Tutaj bardziej taka kamperowa w sumie jest. My się schowaliśmy za takim ogromnym budynkiem. Ej, czy ja tu widzę właśnie?
Balię masz.
Nie, to jest chyba basen.
Nie, basen.
Ej, myślisz, że tam jest już woda? Jest sezon na basen już, czy nie?
Możliwe.
Jest woda! Ej, fajnie! Ja myślę, że tylko szaleńczy. Ej, nie jest w sumie zimna.
I w ogóle jaki głęboki jest, nie?
Ej, no, moglibyśmy mieć taki w ogródku.
Kozacki ten basen, no. No, mega dobre.
Nie wiedziałam, że tu będzie basen, nie przygotowałam się. Chodźmy zobaczyć, jeszcze mamy świetlicę, jadalnię taką, czyli miejsce spotkań zapewne, tutaj całego kamperowiska, ale mi się podoba ten vibe, wiecie, że ci ludzie zagadują, pomagają, super to jest.
No, jest takie pomocne wszystko, nie?
No.
Wszyscy w sensie.
Jest fajnie, są jakieś takie stoły jak na festyny. Tutaj mamy kanapę, jakieś książki. Tu jest jaka duża kanapa. I tutaj widzę, że mamy kuchnię. Lodówka, jakiś palniczek do gotowania. Jeden, drugi, trzeci, czajnik. Na pewno mamy jeszcze restaurację, bo tam właśnie Mati jakby kupował nam nasze miejsce, więc oczywiście przetestujemy restaurację.
Ja tam nigdy nie... Nie! Raz chyba pizzę tam jadłem, ale to było jeszcze zanim ten lokal się odnowił, więc...
Aha, czyli to jest odnowiony lokal?
Tak mi się wydaje.
No to przetestujemy nasz odnowiony lokal. Widzę, że mamy tu jakiś plac zabaw i na pewno mamy kajaki, które właśnie widzieliście na tej rzeczce. Ja bym chciała z nich skorzystać. Spróbujemy, to jest stąd atrakcja z tego miejsca, więc super.
No tak, tak.
Jest tutaj jeszcze ta wiata ogniskowa, tutaj już rozpalają ogień i właśnie tu będzie ta impra na 60 osób, dlatego poszliśmy dosłownie na drugi koniec tego terenu, żeby było cicho w miarę. Toboły zniesione, więc teraz trzeba nasze łóżko rozłożyć, które nam towarzyszyło już raz <laughs> w busie.
I nie było najlepsze, ale będzie git. Najlepsze jest to, że potrzebujemy sobie załatwić jeszcze tutaj światło jakieś. I najlepsze jest to, że w ogóle tutaj internetu nie mamy, w ogóle zasięgu nie mamy, więc to będzie detoks totalny.
Idealnie jak na kamping by przestało, nie?
No, powiem wam, że trochę śmierdzi w tym namiocie, ale to są...
Chciałem powiedzieć, śmierdzi, jakby się tutaj ktoś kiedyś zsikał, nie?
No, jak kot by się zsikał.
Jakby się kot zsiurał.
Bez kitu! No bo wiecie, no tak to jest, jak się wynajmuje coś, ale jak nam się spodoba, to kupujemy namiot.
Ale nie ten, bo śmierdzi.
Nie, ten naprawdę śmierdzi. Ja chcę go jakoś spróbować wywietrzyć.
Ale znowu robale wejdą. To nie ma dobrego rozwiązania.
No nie, no patrz, tutaj mam okienko. Zobaczcie. Elegancko. Raz, dwa. Tutaj się o. Ej, proszę bardzo. Okieneczko, przewiew będzie.
Pompka i jedziemy z tym. Ale to jest niesamowite, bo ten materac nie jest najmniejszy, a on nawet jeszcze mamy miejsce dookoła w ogóle tutaj, jak go już napompujemy.
No, dużo, dużo miejsca, bo to jest sypialnia na 4 osoby. 4 śpiwory tu były narysowane. To się pompuje?
Tak by mi się wydawało. Albo nie.
<laughs> Właśnie tak wygląda. Mati się wycwanił i teraz ja pompuję.
No bo pompowałem wcześniej.
Strasznie mi przeszkadza ten zapach.
Mi też.
Nasza sypialnia gotowa. Musimy tu jeszcze przytargać krzesełka, które też pożyczymy i będziemy mieć gotowe. A jeszcze grill i nasze jedzenie tu trzeba dać do środka.
No to dawaj.
Ja jestem już zmęczona.
Ja też.
Na kolację standardowo będą kiełbaski z grilla. Miało być z ogniska, ale nie dostaniemy ogniska, więc jest grill. Kupiłam nam super musztardę z kary. Ja się tak na nią cieszyłam, żeby spróbować.
Ta, Wika przez mi pół drogi opowiadała, że kupiła musztardę. I też nie rozumiałem dlaczego. O, kawa mrożona.
No tylko nie będzie mrożona, bo nie mamy mleka zimnego, ale będzie taka do zrobienia w kubeczku. Patrz, Mati, kupiłam nam taki kubeczek, który postawimy sobie na grillu, żeby zagotować wodę na kawę.
Na mrożoną kawę. <laughs> A to się nie zalewa mlekiem po prostu?
Tak, ale my zalejemy wodą.
A, no dobra, okej.
A wzięłam nam ziemniaki, żebyśmy zrobili na ognichu.
Ziemniaki?
No i dupa, już po ziemniakach. Przyszedł czas na przetestowanie naszej restauracji. Mati mówi, że tutaj będzie chyba sama pizza i zapiekanki.
No mi się kojarzy tutaj, że to będą takie typowe dania z keczupem. Wiecie, frytki z keczupem, zapieksa z keczupem.
Mamy problem, bo ja nie mogę keczupu, ale zawsze są placki i Jędrusia obok.
O, to...
Ej, taką zapiekankę bym zjadła, tylko bez keczupu, co nie? To by było mega spoko w sumie. Mati się mylił, kochani.
Tak?
Są tutaj zestawy obiadowe. Macie roladę śląską, placki ziemniaczane, spaghetti szefowej z krewetkami.
Wow.
Ale akurat ja się boję <laughs> takich rzeczy w takich miejscach jest.
Czyli ja na tej pizzy tutaj jednak byłem przed renowacją.
No bo tu chyba nawet pizzy nie ma.
<laughs> To by miało sens.
W ogóle, ale są frytki, jest hamburger, wypas burger. Ty fajne te rzeczy są.
Dużo tu jest tego, nie?
Pierogi. Ja uważam, że naprawdę zarąbiste menu. Jak na taką restaurację kempingową, co nie? Super.
Ja już nawet wiem, co chcę.
Co chcesz? Placki?
<laughs> Mati zawsze bierze placki.
Placki. Jak jest, to tak.
No, kurde, co ja wezmę? Na pewno frytki, bo mi się z takim miejscem kojarzą właśnie frytki, zapiek. Szkoda, że nie ma zapiekanki.
Nie ma, ale nie ma pizki, to mnie najbardziej dziwi. Co bierzesz?
Frytki na pewno. A co dalej, to zobaczycie. Ja kocham rosoły, kochani. Ja już tak chcę go zjeść, że nie czekam na Matiego i resztę jedzonka.
Ale zanim weźmiesz, to teraz uwaga, ja oglądam, ja to obserwuję i obserwuję też to moja mama, której dzisiaj jadłaś rosół, więc powiedz lepiej, który ci bardziej smakuje.
Co znowu muszę czekać? <laughs> Słuchajcie, tutaj nie ma żadnej dobrej odpowiedzi.
<laughs> Odpowiedź właśnie jest jedna.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Uwaga. Pachnie dobrze.
No.
Przyszedł błyskawicznie, chyba w 2 minuty.
Moja mama ogląda.
Dobry.
Ale...
Ale nie najlepszy, wiadomo.
Widzisz, mamo.
<laughs> Jest git, jest git, no wiadomo.
<laughs> Rosołek niezastąpiony.
Nie ma to jak domowy rosołek.
No, ale jest dobry, tak?
Jest dobry, no. Dodałabym sobie jeszcze tylko trochę pieprzu i byłby naprawdę rewelacyjny. Serio.
No to się cieszę, ja jestem bardzo ciekaw jak moje placki. Tego o mnie nie wiecie, ale jestem koneserem placków.
To prawda.
Ja rozpoznam najlepszą jakość.
Szczególnie gdy Mati wraca do swoich rodzinnych stron, gdzieś tu w góry, to zawsze zamawia placki.
Bez kitu tylko tutaj, tylko tutaj, nie?
Zawsze, tak. <laughs> Gdziekolwiek byśmy nie pojechali w góry tutaj polskie, to Mati placek, placek.
Tak. <laughs> Więc będzie test.
No i te frytki kojarzą mi się z kampingiem, z obozem, z kolonią, z czymkolwiek takim biwakowym, wakacyjnym. Naprawdę, ja to na koloniach uwielbiałam jeść frytki. Ale powiem ci, Mati, że twoja porcja tego placka to jest porządna, tam nie widać tych placków.
Jest konkretna, no.
No, pokazałam już przecież.
Pokaż. Ale to dla mnie jak to jem, nie?
Proszę, patrzcie, jak Mati je.
Uwaga, uwaga, wielki test.
<laughs> No, widzisz?
Bardzo dobre. No, jestem zaskoczony bardzo pozytywnie. Słodkie w ogóle, ale dobre.
No to zadowoleni jesteśmy.
Ty, no jestem bardzo zaskoczony, nie?
Słuchajcie, za ten obiadek zapłaciliśmy 60 zł, czyli cena też jest naprawdę fajna, bo duże porcje są. No ja myślę, że takie 5 na 5. Mi to naprawdę smakuje. Chociaż czekajcie, jeszcze frytki posmakuje, chociaż frytek chyba nie da się zepsuć.
Mogą być ewentualnie zasłone.
Ale dobry sos czosnkowy. Nie, nie są zasłone. Właśnie chyba w ogóle nie mają soli. Czyli tak jak ja lubię, skąd oni wiedzieli? <laughs> Rewelacja. <laughs> Słuchajcie, macie taki kadr, jak jemy.
<laughs> Piękny kadr.
Zjedzmy razem.
Wika się uczy nagrywania operatorki, wiecie o co chodzi, więc...
Nie, to jest artystyczny nieład mój. Ty się nie znasz po prostu, to ty się nie znasz właśnie.
A, dobra, dobra. Przepraszam. Wizja, tak?
Mhm.
Minęło już kilka godzin, które w sumie spędziliśmy z rodzinką, więc też nie nagrywaliśmy, ale przyszedł czas na kolację, <laughs> więc Mati tutaj już zajmuje się grillem. Mamy też nowych sąsiadów naprzeciwko nas, więc pozmieniało się trochę.
Ale w ogóle to są wszyscy tacy mili. Oni dzień dobry mówią, mimo że pierwszy raz się w ogóle widzimy.
Tak.
Wszyscy tacy pomocni są i dowiedzieliśmy się w ogóle, że rzeczywiście jest też taka kultura na kempingach, gdzie ludzie są tacy otwarci, bardzo pomocni, bezinteresowni. To jest super w ogóle.
Super, to mi się podoba. I zobaczycie, ja jeszcze będę tutaj biwakowa dziewczyna, ja to wszystko ogarnę, kupię cały sprzęt, będziemy jeździć za chwilę, prawda, Mati?
No nie wiem.
Jeszcze taki mały update, że z kajaku zrezygnowaliśmy, bo ja myślałam, że to jest taki długi tor kajakowy, w sensie spływ kajakowy, a okazało się, że to jest dosłownie 200 metrów do przepłynięcia, tam i z powrotem, więc bez sensu w ogóle. My mamy tu lepsze zajęcia, prawda? Mamy Uno i spędzimy sobie taki miły wieczorek przy naszym grillu, bo no, ogniska też nie możemy rozpalić.
Właśnie rozpalamy.
<laughs> Powiem wam, że te jednorazowe grille z Biedry czy z każdego innego sklepu są super.
Są niezapomniane.
Tak. Zastąpione.
Niezastąpione.
Tak, zmęczeni już jesteśmy. <laughs> Jeszcze mamy mały update naszego sprzętu właśnie. Wypożyczyliśmy sobie takie krzesełka. Proszę bardzo, jak się prezentują. <laughs>
No i kiełby wchodzą na naszego grilla.
To są nasze talerze, to jest nasz stolik. Oczywiście zapomniałam. W sensie zapomniałam. Uznałam, że nie będą nam potrzebne widelce, więc ich nie kupiłam.
No, damy radę jakoś z gorącą kiełbą.
No bo mamy bułki. No i wiecie, no na hot dogi, musztardę tak pomaczać i elegancko, co nam więcej trzeba. O, i nasza misja. Coś tu się jara, czy nie?
Właśnie też tak mi się wydaje, nie? Te tacki są na pewno do tego? Okej.
Tak, oczywiście, że tak. I tutaj właśnie zagotujemy jeszcze naszą wodę. Co prawda woda będzie zagotowana, czekała na rano na kawę, bo już o tej godzinie nie wypijemy kawy.
Ale przynajmniej będzie ice cold coffee.
Ale będzie mrożona kawa tak, jak powinna być, na przygotowanej wodzie.
Tak. A jak potem to zdejmiemy?
Po co się martwisz na zapas?
No dobra, tak tylko pytam.
Ostatnio sobie poradziliśmy, to teraz też sobie poradzimy.
Bardzo dobrze, kochani, to jest najważniejsze podejście.
Właśnie, lepiej ogarniaj Uno.
Gramy?
No oczywiście, że tak. Trzeba się pokłócić.
Ta atmosfera już nie będzie taka sama.
<laughs>
And I'm like, I'm saying we're just friends, but thinking you're my man.
Uno.
3,
And baby, if you
4.
Po Unie.
Ile to trwało? 30 sekund?
Jej, wygrałam! Kochani, doczekaliśmy się kiełbas! Dobra, kochani, jest 23 i my się kładziemy spać, jak widać, więc widzimy się rano, jak będzie jasno. Powiem wam, że nie mogę wytrzymać z tym smrodem sików kota. To jest coś, co na pewno będę ogarniać w tej wypożyczalni, że to jest przesada. Dzień dobry, kochani, mamy 6 rano i my już wstajemy. Powiem tak, no mi się pół na pół spało, dlatego że nie wiem, czy słyszycie te ptaki.
Mi się spało dobrze, jak zasnąłem, tak spałem teraz.
No właśnie, to było dla mnie niesamowite. Ja się tyle razy budziłam przez ptaki, przez samochody, przez to, że jacyś ludzie w ogóle chodzili tak głośno.
Tak?
Więc ja spałam w klatkę, Mati spał jak zabity, ale było całkiem przyjemnie.
No, naprawdę, jestem zadowolony aż.
No, nie było źle, było całkiem fajnie, tylko ja bym na większym uboczu chyba spała. <laughs> Czas zbijać nasze manele. No i jak zwykle <laughs> nie udało się tego złożyć.
Znaczy, udało się, to i tak jest całkiem dobry wynik.
No, robimy to pół godziny.
Wciąż uważam, że to jest całkiem dobry wynik.
Jest przed 7 rano i dużo osób tutaj już nie śpi, nie jesteśmy jedyni. Ciekawe. Chyba że wszystkich obudziliśmy.
To jest możliwe.
Przepraszamy.